Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku chciałbym trochę porozmawiać o pewnym zamieszaniu, które jest i na rynku, i w ogóle w kontekście różnych nazw laserdisców, że mamy Laser Vision, Disco Vision, CD Video, Laserdisc i tak dalej. W instrukcjach nawet mamy po dwa i lub więcej różnych logo, różnych standardów. A wszystko zaczęło się właściwie od tego, że było Laser Vision. Tak jak widzimy tutaj w ulotce Philipsa z 1985 roku, odtwarzacz tu laserdiscowy nazywa się właśnie Laser Vision. Pierwsze dyski też oczywiście miały to samo logo. Mamy tutaj Laser Vision, Long Play, Extended Play i tak dalej, co jest oznaczeniem dysków tych o stałej prędkości liniowej. Jednak po pewnym roku ta nazwa się zmieniła. Logo pozostało bardzo podobne, ale zwróćcie uwagę, że teraz mamy napisane Laserdisc, a nie Laser Vision. Żeby całość jeszcze trochę skomplikować, oprócz Laser Vision i Laserdisc istniały jeszcze dyski oznaczone jako CD Video, więc skąd to całe zamieszanie? Dlaczego trzy nazwy różne właściwie tego samego standardu w różnym czasie? Chciałbym to wszystko trochę uporządkować, a pomoże mi w tym magazyn Hi-Fi Audio Video z lat 87-90, a w szczególności numer, który widzicie teraz, z roku 90, gdzie całe to zamieszanie jest wspaniale omówione, ale zanim przejdziemy do tego dokładnego omówienia całego tego zamieszania, zabiorę Was w podróż od roku 87 aż po ten rok 90, gdzie przyjrzymy się dokładnie ewolucji samego standardu CD Video, skąd się on wziął i jaki on miał właśnie wpływ na zmianę nazwy z Laser Vision na Laserdisc. Naszą opowieść rozpocznijmy od samego początku. W numerze 5/87 mamy następujący artykuł. Compact Disc. Refleksje pofestiwalowe. CD to nie tylko muzyka. I zacytuję Wam fragmenty tego artykułu pokazujące całą historię taką w pigułce formatu CD audio i w jaki sposób miał on wpływ na rozwój CD video i pozostałych różnych formatów związanych zarówno z audio, jak i wideo. Będzie tutaj też dużo różnych ciekawych słów, które dzisiaj już powiedziałbym nie są w użyciu, a brzmi to bardzo ciekawie, więc zaczynajmy. Fonodysk jest najbardziej rozpowszechnionym nośnikiem zapisu cyfrowego w systemie Compact Disc. Już podczas opracowywania standardu CD przewidywano możliwość równoległego odtwarzania obok dźwięku nieskomplikowanej grafiki czy krótkich tekstów na ekranie towarzyszącego telewizora. Producenci fonodysków ograniczyli się jak dotąd tylko do egzemplarzy obrazkowych dysków z zapisem tekstu czy grafiki. Tutaj jest odniesienie do tego, że na płycie CD oprócz samego dźwięku mogliśmy też zapisywać grafikę. Posłuchajcie dalej. CD jako format pamięci tutaj masowej, tak zwany CD-ROM, Był dalej tutaj opisywany i mamy tak. Najczęściej CD-ROM służą jako katalogi. Widowiskowym przykładem jest tutaj amerykańska encyklopedia Electronic Encyclopedia, której 20 tomów zapisanych na 12-centymetrowych krążku można nabić za $200, czyli kilkakrotnie mniej od encyklopedii książkowej. I tutaj mamy, najpierw mieliśmy trochę o płycie z muzyką i z grafiką, teraz mamy o CD-ROMie i następnie kolejnym przystankiem jest tutaj CDI, Compact Disc Interactive Media. Sposób wykorzystania tego tutaj nośnika jest wieloraki i zależy tylko od pomysłowości i wyobraźni. Takie zostawię Was tutaj z tym CDI. Przechodząc do tematu tego odcinka, czyli tego naszego CD video, słuchajcie dalej. Obok tego specjalistycznego wykorzystania CD mają się znaleźć, czyli to jest jakby tutaj to, co było do tego momentu, czyli mieliśmy płyty z muzyką, jakieś nieruchome obrazki na nich, wykorzystanie płyt CD do zapisu różnego rodzaju danych komputerowych, no i pojawiający się tutaj zapowiadany format interaktywny tych płyt, gdzie nie określono tak naprawdę, co ta interaktywność będzie oznaczać. Więc do zapisu wideo jeszcze tutaj nie było żadnego innego medium. Cytując, obok tego specjalistycznego wykorzystania CD mają się znaleźć w tym roku na rynku płyty z zapisem dźwięku i obrazu przeznaczone również do szerokiego użytku. Noszą one nazwę CD Video i są także owocem uzgodnienia wspólnego standardu między Philipsem i Sony. Obraz telewizyjny o czasie trwania 6 minut i muzykę z czasem odtwarzania 20 minut możemy sobie nad czymś takim zapisać. Muzyka nagrana jest cyfrowo, a obraz analogowo. Dalej mamy następującą rzecz. Kombinację dyskofonu i dyskowidu. To jest jakby urządzenie, które tą całość ma odtwarzać. Obraz jest ilustracją do muzyki, rodzaj wideoklipu i towarzyszy jej przez pierwsze 5 minut. Jednakże CD video jest tak pomyślana, że może również być odtworzona na dyskofonie CD, oczywiście bez obrazu. CD video jest niewątpliwie ponowną promocją raserowych dyskowidów. Ostatnia próba tego rodzaju sprzed kilku lat z 20-centymetrowym wideodyskiem spaliła wówczas na panewce. Obecna koncepcja płyty o średnicy 12 cm, nazywana również video single, z dwojaką możliwością odtwarzania, stwarza temu zamierzeniu większe szanse, a niektórzy wręcz twierdzą, że przyniesie sukces. No i jeszcze mamy takie podsumowanie. CD video zewnętrznie odróżnia się od fonodysku CD tylko kolorem. Podczas gdy fonodysk jest srebrzysty, CD video ma kolor złocisty. Złoty dysk, ta nazwa wykorzystywana jest często w reklamach.
Mieliśmy więc zapowiedź pojawienia się formatu CD Video. Data tutaj 1987 jest zgodna z tym, co możemy znaleźć na Wikipedii. W stronie trzeciej następujące informacje. Compact Disc z zapisem nowego formatu. W 1987 roku dokonano cyfrowego zapisu sygnału wizyjnego na płycie Compact Disc o średnicy 12 cm. Format ten nazwano Digital Video Interactive. Jest to nagranie trwałe sygnału telewizyjnego z czasem odtwarzania 60 lub 72 minuty. Obrazowi towarzyszy dźwięk cyfrowy. Obraz stały wykazuje rozdzielczość 265 na 200 punktów. Dzięki cyfrowemu zapisowi obrazu użytkownik może na bieżąco sterować pojedynczymi kadrami, przyspieszać, zwalniać ich odtwarzanie oraz wyświetlać wycinki i przybliżenia. Sterowanie odbywa się za pomocą manetki. Wprowadzenie DV-I przewraca koncepcję CDI. DV-I stanowi wersję compact disku z ruchomym obrazem na całej aktywnej powierzchni płyty, podczas gdy CDI ogranicza się do grafiki i stojących obrazów. Z kolei na CD-V obraz ruchomy zajmuje tylko część płyty. Średnica wszystkich rodzajów wymiennych płyt wynosi 12 cm. Zacytowałem Wam to, co tu jest napisane, ale tłumacząc sens tej całości, widać, że jest pewne zamieszanie. Mamy tutaj cyfrowe wideo w tej rozdzielczości 262 na 200 punktów, zapisane na płycie CD, mamy interaktywne płyty oraz mamy standard CD wideo, gdzie obraz jest tylko na części płyty. Różnica polega na tym, że w pierwszej części tego akapitu była mowa o cyfrowym zapisie w kodowaniu MPEG-1 obrazu wideo na płycie CD, a później była mowa o tym zapisie analogowym w formacie laserdiskowym obrazu. I w przypadku zapisu cyfrowego w tej niskiej rozdzielczości mamy możliwość zapisania tam ponad godziny obrazu, a w przypadku zapisu analogowego tylko około 5-6 minut. Wszystko wyjaśni się w kolejnych tutaj wpisach, ale będę przytaczał po kolei te poszczególne po prostu pojawienia się informacji o laserdiskach w tej gazecie, dlatego że okazuje się, że tak jak widać tutaj, jest pewne zamieszanie i to zamieszanie przetrwało do dzisiaj, ale nie wzięło się też znikąd. W tym samym numerze dalej mamy relację z takiej wystawy berlińskiej, która odbywa się co 2 lata, odbywała się co 2 lata w Berlinie Zachodnim od 1924 roku i później wznowiona w 1950 roku. Sama wystawa tutaj zajmująca 81 tysięcy metrów kwadratowych, 25 hal, A w 1987 roku było 365 firm z 26 krajów. I co to na tej wystawie ciekawego było? A pojawiło się właśnie CD Video. Uniwersalny laserowy odtwarzacz fono i wideodysków był rzeczywistym przebojem tej wystawy. Była to jego premiera. Ukazanie się tego odtwarzacza na rynku zapowiedziano na koniec roku. Uważany jest raczej za nowego członka rodziny CD niż za konkurenta. Jest to wprowadzenie na rynek wideodysku, który dotąd nie cieszył się zainteresowaniem jako samodzielny wyrób, drogą przetartą przez dyskofon. CD Video zapowiada się dla producentów ciekawie. W okresie, już nie będę wymawiał nazwy tych targów, już 36 firm zapowiedziało jego produkcję. Natomiast wszystkie światowe firmy fonograficzne przystąpiły do produkcji całej palety płyt CD-V, czyli tych CD video. Na singlach zapisywane są klipy, na płytach o większych średnicach całe filmy. Jakość obrazu jest wyraźnie lepsza niż z kasety magnetowidowej. Cenę singla określono na 20 marek niemieckich, zaś długogrającego dysku na 60 do 90 marek niemieckich. Na urządzeniu CD Video można odtwarzać 5 rodzajów płyt, w tym również typowe fonodyski CD, no czyli CD audio, i dawne wideodyski typu Laser Vision. Odtwarzacz automatycznie rozpoznaje rodzaj płyty. Przy odczycie sygnału wizyjnego obroty płyty rosną z 500 na minutę dla płyty CD do 2250 na minutę, co jest związane z koniecznością odtworzenia pasma o szerokości 5 MHz. Jednakże na płytach o średnicy 12 cm ta liczba obrotów umożliwia nagranie sygnału wizyjnego tylko przez pierwsze 6 minut na zewnętrznych spiralach, po czym następuje automatyczny przeskok na 500 obrotów i odtwarzanie wyłącznie dźwięku. Taka jest geneza tylko częściowego wypełnienia małego dysku CD-V, zwanego singlem nagranym obrazem. Inaczej niż fonodysk CD. CDV jest odtwarzany ze stałą prędkością obrotową. Jest tutaj kilka bardzo ciekawych informacji. Warto zwrócić uwagę na to, że próbkowanie dźwięku to 44,1 kHz, czyli a 1 MHz to jest 1000 kHz. Czyli widać po prostu jakby gęstość zapisu potrzebną do analogowego obrazu i gęstość zapisu potrzebnego do cyfrowego dźwięku. I tu jest właśnie ten powód, dlaczego na płycie wielkości CD zapisujemy tylko te 6 minut obrazu w formacie analogowym. W następnym numerze 2/88 mamy troszeczkę informacji o innych małych dyskach. W USA płyta kompaktowa CD Mini z 20-minutowym zapisem muzyki o średnicy tylko 8 cm Znajduje się w sprzedaży już od końca 1987 roku. Jej cena to 3,99 dolarów, natomiast europejscy producenci płyt są nastawieni wstrzemięźliwie do tej innowacji. Nawet firma Philips, która łącznie z firmą Sony jest inicjatorem wprowadzenia tego cyfrowego singla na rynek, ma wątpliwości, czy to jest produkt trafiony. Udział Philipsa w przedsięwzięciu mini CD jest traktowany jako rewanż za poparcie przez firmę Sony wylansowanej przez Philipsa płyty CD Video. To ostatnie zdanie brzmi według mnie dziwnie. Generalnie co ciekawe jest w tym artykule, że właśnie około 20 minut dźwięku mieści się na tej małej płycie 12-centymetrowej CD Video, a potem mamy tą ścieżkę analogową. I tutaj jest też trochę chyba umotywowanie, dlaczego jest to 20 minut, bo jest to też powiązane z tym małym singlem 8-centymetrowym. Poruszając trochę temat tytułów, jakie wychodziły w formacie CD Video, przejdźmy do numeru trzeciego z roku 1988. Cytując, jesienią 1987 roku rozpoczęła się na wystawie w Japonii sprzedaż zintegrowanych odtwarzaczy laserowych do płyt CD-V i CD. Okazało się przy tym, że w całej Japonii istnieje tylko 20 tytułów płyt CD-V. Deficyt ten wykorzystał Philips, firma, która dotąd była znana przez Japończyków wyłącznie jako producent suszarek do włosów i golarek elektrycznych. Na stoisku Polygram, filia Philipsa w RFN, zaprezentowano około 100 tytułów wideodysków CDV oraz odtwarzacze CD V570 i V777. Obydwa do dysków trzech wielkości 5, 8 i 12-calowych. Na stoiskach firm japońskich prezentowano najczęściej odtwarzacze płyt 5-calowych CD-V i CD. W kolejnym numerze 4/88 mamy już informację o premierze pierwszego odtwarzacza CD Video w Europie. Jest nim urządzenie firmy Pioneer do odczytu laserowych płyt kompaktowych fonicznych i wizyjnych, fono i wideodysków typ CLD 1050 przystosowane do standardu telewizyjnego PAL. Można na nim odtwarzać cztery rodzaje płyt kompaktowych z dźwiękiem cyfrowym, CD audio o średnicy 12 cm srebrne, CD wideo 12 cm złote, 6 minut obrazu, 20 minut muzyki, CD wideo 20 cm, 2 razy po 20 minut obrazu z towarzyszącym dźwiękiem, wideodysk 30 cm, 2 razy 60 minut obrazu z towarzyszącym dźwiękiem oraz płyty Laser Vision, dawnego rodzaju z dźwiękiem analogowym hi-fi. Urządzenie dodatkowo jest wyposażone w system redukcji szumów CX. Numer 5/88 rozpoczynał się już z samym laserdiskiem na okładce, a na stronie 7 mieliśmy informacje kolejne.
CD Video, gwiazda w Cannes. Na spotkaniu show biznesu, które corocznie odbywa się w Cannes pod nazwą Midem, płyta CDV znalazła honorowe miejsce. Oceniono, że ze względu na bardzo dobrej jakości obraz uzupełniający dźwięk, innowacja ta szybko zdobędzie popularność. Do końca 1988 roku ma być w świecie zakupionych 500 tysięcy odtwarzaczy CDV. Oczywiście głównie poza Europą, ponieważ urządzenia CDV dostosowane do standardu PAL-SECAM znalazły się tutaj w sprzedaży dopiero na jesieni 1988 roku. Podano również do wiadomości, że w 1987 roku sprzedano na świecie około 700 milionów fonodysków CD, z czego we Francji 14,5 miliona. Naszego rynku niestety tutaj nie wspomniano. Dalej mamy relację z salonu dźwięku i obrazu, czyli kolejnym ważnym wydarzeniu po tych zachodnio-niemieckim Funkausstellung, które to wydarzenie odbywało się w Paryżu i pokazywało wiele różnych produktów, czy to magnetowidy VHS, czy DAT, czy właśnie CD Video. W szczególności mamy tutaj fragment Wiele hałasu o CD Video. Płycie kompaktowej z zapisem obrazu i dźwięku CDV, 5 minut obrazu, 20 minut dźwięku cyfrowego zarezerwowano tutaj przyjęcie godne wielkiej innowacji. Brak jest jeszcze dostatecznej liczby typów odtwarzaczy płyt CDV, z których sygnał wyjściowy byłby przystosowany do europejskich standardów PAL i SECAM. Jedynym urządzeniem, które można było kupić w Europie wiosną 1988 roku, był model CLD 1050 firmy Pioneer dostosowany do standardu PAL. Rozreklamowany prototyp Philipsa znajdzie się dopiero na rynku w połowie 1988 roku. W przyszłości mają być w sprzedaży, podobnie jak obecnie w Japonii czy USA, dwa rodzaje odtwarzaczy CDV. Do 5 płyt dla różnej średnicy z różnym sposobem zapisu dźwięku, czyli właśnie tamte 12, 20, 30 cm oraz do odczytu wyłącznie płyt o średnicy 12 cm. W numerze numer 3 z 1989 roku mamy ciekawą recenzję modelu Pioneer CLD 1200. Jak opisano w samym wstępie, jest to tekst przygotowany na podstawie materiałów otrzymanych z firmy tej Pioneer. Czyli nie jest to test, że redakcja otrzymała urządzenie, z tego co rozumiem, miała możliwość się z nim zapoznania, tylko otrzymali dokumentację tego urządzenia. W dzisiejszych czasach byłoby to już pewnie inaczej. Cytując, płyty laserowe odznaczają się nie tylko bardzo wysoką jakością nagrania dźwięku, lecz również najwyższą ze wszystkich nośników jakością obrazu. Dalej mamy informacje o różnych wspieranych rozmiarach tutaj tych płyt, w tym Omawiane tutaj przez całość te 12-centymetrowe płyty CDV. Sam odtwarzacz waży 9,2 kg, pobiera 33 W energii. Jeśli chodzi o dźwięk, no to tutaj mamy pasmo przenoszenia 20 do 20 tysięcy Hz, a stosunek sygnału do szumu 70 dB. Pomimo tego, że tutaj nie ma testu samego urządzenia, mamy wiele jego szczegółów technicznych, w szczególności informacje takie jak wysoką jakość obrazu zapewniły bardzo precyzyjny adapter laserowy, nowy system soczewek optycznych, nowy zespół optoelektroniczny na układach scalonych oraz układ scalony do przetwarzania sygnałów wizyjnych o bardzo dużej skali integracji. Dużą precyzję śledzenia ścieżek przez promień lasera osiągnięto za pomocą specjalnego systemu składającego się z czterech serwomechanizmów kontrolujących poprawność ogniskowania i śledzenia ścieżki. Wszystkie odchylenia punktu zogniskowania i promienia laserowego od śladu zapisu i powierzchni płyty są dzięki temu korygowane bezbłędnie. No tutaj naprawdę te opisy techniczne są bardzo wyczerpujące. Dalej mamy też informację o jednochipowym układzie do przekształcenia sygnału wizyjnego, który stanowi również specyfikę modelu. Powinno być chyba 1200, a nie 2000. Mamy też informację o tym, w jaki sposób płyta jest utrzymywana tutaj za pomocą magnesów i innych elementów w miejscu, żeby nie wibrowała, z tego co rozumiem. Dalej są informacje o tym, że normalnie, no to żeby zapewnić tak szeroki zakres tutaj obrotów, żeby odczytywać jednocześnie i płyty CD, i te duże płyty wizyjne, no to potrzeba było dwóch silników, ale udało się to zrobić z użyciem jednego silnika. A na samym końcu mamy informację, w jaki sposób odtwarzacz reaguje na poszczególne typy płyt. W przypadku tej 12-centymetrowej płyty najpierw odtwarzany jest odcinek wideo z towarzyszącym dźwiękiem, a następnie przez 20 minut tylko odcinek dźwięku. Płyty o większych średnicach dają jednocześnie obraz i dźwięk od początku do końca odczytu. Mamy też krótki schemat, w jaki sposób odtwarzacz może być podłączony do zestawu stereo i do telewizora. No takie to recenzje były w tych latach 80. i bardzo ciekawe jest to, że jednak tego typu produkty w tych magazynach opisywane były. W kolejnym numerze 1,90 mamy też tutaj tą wystawę, te targi z Berlina Zachodniego, też 81 tysięcy metrów kwadratowych, 398 firm, 25 hal i tak dalej. I mamy już o tym CD wideo napisane dużo mniej. Jedyne co znalazłem to krótka wzmianka o odtwarzaczu firmy Sony za 1704 marki niemieckie, rozdzielczość obrazu 440 linii, wsparcie dla płyt od 8 do 30 cm I to by było na tyle. Poza tym jest tutaj dużo różnych innych urządzeń, głównie magnetowidów, projektorów, kamer i tak dalej. Są też odtwarzacze dat oraz różnego rodzaju telewizory. A na stronie 23 mamy właśnie w kontekście tej technologii wysokiej rozdzielczości odtwarzacz Laserdisc od firmy Philips, który właśnie do tego typu płyt służy. Okazuje się, że tych standardów wysokiej rozdzielczości było wiele i nie tylko japoński Muse, ale też inni mieli tutaj swoje pomysły. A na okładce na samym końcu telewizor kineskopowy HD wysokiej rozdzielczości 1250 linii. A w ostatnim numerze 4/90 mamy rozwiązanie całej tej sytuacji z tym CD Video i z tym, co Philips tutaj namieszał. Przeczytam Wam ten artykuł, ponieważ wyjaśnia on tą sytuację bardzo dobrze, moim zdaniem lepiej niż to, co na angielskiej Wikipedii można znaleźć, bo na polskiej niestety artykułu o CD Video nie ma. Mamy piękny schemacik, który pokazuje całą sytuację i teraz uwaga. Do lutego 1990 roku fonodyski i wideodyski odtwarzane za pomocą strumienia laserowego miały w zależności od rodzaju zapisu trzy różne symbole, przedstawione na rysunku pierwszym. Formalnie odpowiadały trzem różnym formatom zapisu. CDDA, czyli Compact Disc Data Audio pewnie, CD Video i Laser Vision. Z technicznego punktu widzenia istnieją tylko dwa formaty z odmianami płyt laserowych: CDDA i LD. Natomiast trzeci, CDV, został wprowadzony sztucznie ze względów handlowych. Przyczyną tego zagmatwania była firma Philips, która wprowadzając na rynek płytę CDV, hybrydę zawierającą zapis w dwóch formatach, wylansowała zupełnie nowy jej symbol i takie samo oznaczenie zastosowania do swoich płyt wizyjnych. Japońscy producenci odtwarzaczy, zwłaszcza od czasu rozpoczęcia produkcji modeli uniwersalnych, które odczytują automatycznie wszystkie odmiany płyt laserowych, akceptując sam pomysł płyt CDV, uznali handlowy wybieg Philipsa za kłopotliwą komplikację. Dla zorientowania użytkownika należało bowiem na każdym odtwarzaczu nanieść znak identyfikacyjny każdego rodzaju płyty, jaki można na nim odtworzyć. W ten sposób na tym samym modelu odtwarzacza pojawiły się symbole CD Video, Laser Vision, mimo że oba znaczki dotyczyły faktycznie takiego samego formatu. Obecnie sytuacja stała się wreszcie jasna. Główni producenci odtwarzaczy laserowych, a mianowicie Philips, Matsushita, Sony i Pioneer, uzgodnili w lutym 1990 roku, że nazwa CD Video, CDV i tym samym symbol tego pseudoformatu przestaje istnieć i zostaje zastąpiony symbolem Laserdisc, LD. Decyzji tej towarzyszyła zapowiedź komercjalizacji już wkrótce odtwarzaczy dwustandardowych PAL/NTSC co stwarza dla ich użytkowników automatycznie dostęp do szerokiego rynku płyt. Cała ta akcja została odczytana jako zamiar pobudzenia rynku płyt laserowych. Wideodyski są obecnie źródłem obrazu i dźwięku najwyższej klasy. Pasmo akustyczne 4 do 20 tysięcy Hz, dynamika 96 dB, rozdzielczość 420 linii, SN, czyli Signal to Noise 48 dB. Na rynku europejskim znajduje się obecnie 9 modeli uniwersalnych odtwarzaczy laserowych. Wszystkie one otrzymały w teście przeprowadzonym przez zachodnioniemieckie czasopismo video niemal identyczną ocenę za jakość obrazu 34 do 35 punktów, taką jaką spotykamy tylko przy ocenie Camvidów SVHS czy Hi8. Cena odtwarzacza uniwersalnego waha się w granicach 800 do 1200 dolarów. I w ten sposób całe to zamieszanie zostało rozwiązane i najpierw mieliśmy, tak jak mówiłem, płyty Laser Vision, wcześniej jeszcze nazywane były z tego co wiem Disco Vision, potem mieliśmy jednocześnie Laser Vision CD Video, by na końcu pozostał tylko Laserdisc. Mam nadzieję, że przejście przez te wszystkie magazyny było dla Was ciekawe. Dla mnie było niesamowicie ciekawe to, że w polskich magazynach ten format Laserdisc w ogóle zaistniał, był opisywany, były informacje na ten temat, czyli może ktoś jednak u nas w kraju tego typu odtwarzacze posiadał. Warto jeszcze tutaj dodatkowo wspomnieć dla kopiących w tym temacie, że istnieje jeszcze coś takiego jak Video Single Disc, czyli japoński wariant tych płyt CD Video w rozmiarze 12 cm, na których to płytach w formacie NTSC mieliśmy tylko ścieżkę wideo, bez tej części audio, jak również to, że istniało coś takiego jak te single laserdiscowe, które tutaj też nie występują. Były też i jednostronne, i dwustronne i tak dalej, takie ośmiocalowe płyty laserdiscowe, które były dedykowane właśnie też jakimś krótkim formatom. To tyle, co ostatnimi czasy udało mi się ustalić na temat różnych płyt laserdiscowych. Mam nadzieję, że ktoś tutaj dotrwał jeszcze ze mną do końca. Dajcie znać, czy daliście radę. A tymczasem, jeżeli interesuje Was ten format, to dajcie znać, czy może macie jakieś doświadczenia tutaj z tym i może warto jeszcze jakieś aspekty tego formatu poruszyć lub zajrzeć do niektórych tutaj zakamarków internetu czy gazet, żeby znaleźć inne ciekawe informacje na ten temat. A tymczasem trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!